Słuchajcie, grzebię w Daewoo Musso przy stacyjce, bo co jakiś czas nie działa rozrusznik. Rozrusznik kupiłem nowy, więc myślę, że to nie jest przyczyna. No i oczywiście śrubokręt wsadzony w rozrusznik i zrobienie tam zwarcia powoduje to, że Musso odpala, także rozrusznik no raczej na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest sprawny. No i teraz taka sytuacja przy kostce. Tutaj nie patrzcie na to, ja to tak zostałem ten stan. Oczywiście to, e, zalutuję, izoluję, ale tylko w tym momencie, kiedy startuje rozrusznik, to jest podawane napięcie. Ale kiedy ja podaję to napięcie plus dwanaście woltów, to nic się nie dzieje, tylko słychać jakiś przekaźnik. Macie może jakiś pomysł, co zrobić, żeby odpalić, uruchomić rozrusznik, podając gdzieś napięcie na kostkę tą w stacyjce. Tak też to wygląda tutaj zaraz przy stacyjce i to idzie tutaj i łączy się, e, w tej kostce.